Łukasz Górnicki, gratuluję Ci wywalczenia awansu do finału już na pierwszej eliminacji.
Dziękuję.
Wiem, że zapisałeś się jeszcze na pozostałe, ale już na pierwszej Ci się udało, nie? Czy mógłbyś zdradzić nam trochę taktyki? Co miałeś zaplanowane, co Ci wypaliło, jak dzisiaj łowiłeś?
Zaplanowane miałem łowienie na bombkę, ale niestety nie zadziałało.
Mhm.
Wszystkie ryby wyłowiłem z metody.
Aha, wszystkie miałeś z metody, tak? Ale z bliskiej, z dalekiej linii?
Z osi łowiska.
Z osi łowiska, tak? I wszystkie, miałeś duże karpie w ogóle, czy małe?
Jeden w 10 kg i około 7 kg.
Aha, a czy miałeś jakieś takie, nie wiem, przerwy w braniach?
Tak, rano było...
Czy systematycznie udawało Ci się te ryby odławiać?
Nie. Rano było fajnie, później parę godzin przerwy i pod koniec ryba weszła w łowisko, ale się skończył czas.
Aha, dobrze. A powiedz mi, co Ci dzisiaj bardziej działało, pelet czy zanęta?
Zanęta.
Zanęta, zanęta mówiłeś, tak?
Tak.
Super, dobra, no to co, jeszcze raz Ci gratuluję awansu.
Dziękuję.
Widzimy się być może jeszcze na jakiejś eliminacji. No i przede wszystkim w finale, nie? Dzięki.
Dziękuję.
Bartek Radomiński, nasz kolejny finalista.
Tak jest.
Wielkie gratulacje. Ogólnie zdobyłeś dzisiaj trzecie miejsce.
Dziękuję bardzo. Tak. No, ten pan tutaj mnie zepchnął jedno <laughs> miejsce w dół, bo myślałem, że będę drugi, ale jest trzecie. Nie, jest super, bo tak naprawdę tylko po to się tutaj przyjechało.
Ale i tak jest super. Tak, awans jest do finału. Czy mógłbyś nam zdradzić trochę swojej taktyki? Jak dzisiaj łowiłeś, co się sprawdzało?
Jasne. Łowiłem głównie tylko metodą, próbowałem też na pellet waggler slow sinking, ale wszystkie ryby miałem z metody i to ze środka łowiska. Z miejsca nęconego, tam powiedzmy na 12 metrze nie miałem nawet ocierki, tak samo spod nóg tych ryb w ogóle nie było, więc wszystko było ze środka i przede wszystkim nie można było dzisiaj dużo nęcić, przynajmniej tu tam w tej strefie u mnie po prostu trzeba było tego towaru donęcać tylko koszykiem do metody i wtedy te ryby wchodziły.
Aha, czyli bardzo ostrożnie, żeby nie za dużo, bo wtedy tych ryb w ogóle nie było, tak?
Tak, dokładnie.
A miałeś duże czy małe karpie w ogóle?
Głównie miałem duże, myślę, że to by w 8 rybach miałem 50 kilo, więc to były takie spore karpie. Jednego miałem dychę ważonego, reszta były takie szóstki, siódemki.
Mhm. Mhm. A jaki kolor waftersa ci chodził dzisiaj?
Wiesz co, chodził brązowy.
Brązowy? A, coś innego, tak?
Brązowy, no. Tak, brązowy.
Wszyscy tam różnymi kolorami próbowali?
Nie, nawet żółtego czy różowego nie zakładałem, wiedziałem, tu są duże ryby. No ostatnio też mieliśmy pogodę, jaką mieliśmy, więc ja wiedziałem, że tu nie będzie jakichś super wyników, że ta ryba będzie ostrożna, trzeba będzie o tą rybę troszeczkę na nią poczekać, powalczyć i wiedziałem właśnie, że będzie takie ostrożniejsze łowienie, więc też tak się przygotowałem.
Mhm. Mhm. Super, bardzo fajny wynik, szczególnie, że jeszcze miałeś jeden z tych sektorów takich środkowych, bez otworków.
Tak, dokładnie w samym środku siedziałem.
Także tak, dobry, dobry wynik w kilogramach, także super. Jeszcze raz gratuluję i widzimy się w finale.
Dziękuję bardzo. Tak jest.
Super, dzięki.
Słuchajcie, jesteśmy już po zawodach The Best of the Best, pierwsze eliminacje na łowisku karpiowym Grodzisko. Jesteśmy z Tomkiem Wasińskim, który zajął drugie miejsce w eliminacjach. Tomku, jak łowienie, jak ryby, jak się sprawdzało, co się sprawdzało, co się udało?
Przede wszystkim sprawdziło się stanowisko, tak? <laughs> Także jak nigdy nie udaje mi się losować otworków, tak tym razem wylosowałem otworek, to już było dużo na plus, a poza tym taktykę miałem dosyć prostą. Dwie linie bombki, plus dalej metoda, ewentualnie wagler. No dzisiaj ewidentnie najlepiej chodziła bombka.
Czyli wachlowałeś sobie troszeczkę na początku, metoda bombka, metoda bombka, aż podjąłeś decyzję, że jednak...
Tak. Tak, jednak na tą bombkę zauważyłem, że te ryby lepiej pobierają, tak, przy metodzie są bardziej ostrożne, z bombki miałem zdecydowanie szybciej brania, aczkolwiek to też nie było tak, że odławiałem cały czas systematycznie te ryby, tak, były jakieś tam przerwy, kombinowałem z donęcaniem, z różnymi przynętami, tak, próbowałem też waftersów na przynętę, więc to jakimiś tam pojedynczymi rybami skutkowało i tak, udało się zrobić.
Doprowadziło Cię do drugiego miejsca, do biletu. Świetnie w finale, gratulujemy bardzo. Łowisko teraz po zmianie, jak Ci się podoba? W ogóle łowienie?
No, łowisko jest bardzo, bardzo fajne. Robi teraz, jak już wcześniej robiło super wrażenie, szczególnie te ryby, tak teraz jak już ta linia brzegowa została, można powiedzieć tak, doprowadzona do ładu. Fajne są stanowiska wybetonowane, nie trzeba nic kombinować z rozkładaniem koszy, przede wszystkim siedzi się nisko nad wodą, nie trzeba tam sięgać tych ryb gdzieś tam daleko, także bardzo, bardzo mi się podoba.
Czyli ogólnie o wiele bardziej ułatwiliśmy tutaj wędkarzom łowienie.
Tak.
Tomek Wasiński, zdobywca biletu, drugie miejsce na eliminacjach na łowisku karpiowym Grodzisko. Gratulujemy Ci serdecznie.
Dobra, dzięki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Niepowtarzalny, z najlepszym wynikiem. Pobił 100 kg, z wynikiem 126,11 zajmuje Jarosław Pasieczny. Brawo, Jarek! Numer 1. Gratulujemy, Jarku. Piękny wynik. Zrobił robotę.
Jarosław Pasieczny, bardzo gratuluję Ci.
Dziękuję.
Udało Ci się zakwalifikować do finału. W ogóle dzisiaj wygrałeś całe zawody. Opowiesz nam trochę o taktyce, co dzisiaj działało, co dzisiaj robiłeś?
Taktyka była bardzo prosta, bombka, nic więcej, kukurydzy niedużo podawałem.
Tak.
Może ze 4 puszki kukurydzy wystrzelałem. Do tego trochę peletu na dalszy dystans i tak skakałem, 15, 20 metr.
Aha. Mhm. Czyli bardzo tak ostrożnie strzelałeś, nie?
Tak, ostrożnie.
Te 4 puszki na cały dzień?
4 puszki na cały dzień, no i peletu tam może, nie wiem.
Mhm. A z metody coś miałeś jakieś robienie?
Nie, nawet nie rozkładałem metody.
Tylko bombka, tak?
Tylko bombka, sprawdzałem jeszcze waglerka, ale to przez chwilę.
No faktycznie. Aha, faktycznie jeszcze miałeś tam te korzystne stanowisko otworkowe, tak, także ten, no ale też trzeba było odpowiednią taktyką się dopasować, no bo naprzeciwko twój kolega już takiego wyniku nie zrobił, nie?
No, stanowisko, no. Nie miał, no.
No dobrze, super.
Ale się udało. Dziękuję bardzo.
Super, gratuluję Ci raz jeszcze, widzimy się w finale.
W finale, dziękuję.
No.